Wydawnictwo Purana przedstawia Sepp Holzer oraz Joseph Holzer. Rewolucja agrarna. Już czas. Przedmowa Seppa Holzera. Ludzie wciąż muszą się uczyć, jak komunikować się z naturą, jak ją postrzegać i jak rozumieć samych siebie jako jej integralną część. Czasem słyszę pytanie, od czego zacząć? Może od doniczki, w kuchni, w pokoju albo na balkonie. Zasadniczo niemal każda przestrzeń się do tego nadaje. Już dzieciom pokazujemy, że w nasionku tkwi życie, że jest to ważne i zarazem cudowne. Przykrywają nasionko warstwą ziemi, patrzą, jak roślina kiełkuje i zadają pytanie, jakie będzie miała kiedyś owoce? Wiśnie, kasztany, jabłka? Dzieci dokładnie zapamiętają odpowiedź, bo to one same zasiały ziarno, bo to jest teraz ich własna roślina. Dziecko, które ma swoje drzewko, będzie je cenić, będzie o nie dbać i chronić je przed różnymi zagrożeniami. Uczy się, że istnieje związek między nim a drzewkiem i przyzwyczaja się, że jest odpowiedzialne za tę żywą istotę. Te doświadczenia kształtują dzieci i trzeba je im umożliwić. Potrzebują czasu i miejsca na eksperymenty, na sukcesy i porażki, bo dzięki tym ostatnim również się dużo uczą, o ile nawet nie więcej. Dzieci muszą dobrze poznać świat, żeby mogły sobie w nim radzić i by wiedziały, jak czytać w księdze natury. Muszą nauczyć się, jak ta natura funkcjonuje i jaką rolę pełnią żyjące w niej wraz z nimi organizmy. Dostrzegają dzięki temu, że wszystko, co żyje, ma swoją wartość. Nic nie istnieje bez przyczyny. Każde stworzenie ma swoje zadanie. Wszystko jest ze sobą powiązane i tworzy sieć. Gleba, drzewo, kropla deszczu i robak. Dzieci rozumieją to od razu, w przeciwieństwie do dorosłych, którzy bezmyślnie zabraniają im tylu rzeczy. Czy istnieją dziś miejsca, gdzie dzieci mogą kopać ziemię, sadzić rośliny, a potem zbierać plony swojej pracy? Prawie ich nie ma. Wielu rodziców uważa, że natura jest brudna, nieestetyczna i groźna. Co za bzdura! Groźne jest to, że nie przekazuje się dzieciom, jak niewiarygodnie różnorodna i cenna jest natura i nie uświadamia się im, że jesteśmy z nią związani na dobre i na złe. Ludzie mogą się od niej tyle nauczyć. Życia nie wystarczy, żeby dostrzec i zrozumieć wszystkie związki i zależności. Im bliżej się przyglądamy, tym więcej jest do odkrycia. A nowe odkrycia można spożytkować dla siebie w różnoraki sposób. Również to każde dziecko pojmuje intuicyjnie.
Ja sam już jako mały chłopiec uprawiałem pierwsze rośliny i założyłem swój własny ogród. Największą radość sprawiało mi obserwowanie, jak wszystko rośnie, rozwija się i rozmnaża. Aż puchłem z dumy, widząc swoje sukcesy. Szczęście, które przy tym odczuwałem, dodawało mi sił i było bodźcem do dalszych działań i kolejnych prób. Cały czas słyszę, że potrafię cieszyć się jak dziecko. To prawda. Codziennie odkrywam coś nowego w moim ogrodzie, coś, co wprawia mnie w prawdziwy zachwyt. Do dziś odczuwam taką samą ciekawość i chęć eksperymentowania. I wcale nie mam ochoty, mimo że przekroczyłem już osiemdziesiątkę, siadać na ławeczce przed domem i czekać na śmierć. Nie. Wciąż sadzę drzewa i zakładam nowe ogrody, żeby ci, którzy przyjdą po mnie, mogli zbierać owoce tej pracy. Natura nauczyła mnie, jak zbierać obfite plony. To prawda, ona jest moją nauczycielką. Chcę się podzielić tym, co u niej podpatrzyłem. Książka ta powstawała w czasie, gdy informacje o kolejnych katastrofach mnożyły się jak grzyby po deszczu. Pandemia, wojna, kryzys klimatyczny, głód, wymieranie gatunków. Pojawiło się równocześnie tak wiele problemów, których przyczyną jesteśmy my sami. Przygniata nas strach, ale on jest najgorszym towarzyszem i doradcą. Kiedy się boję, czuję się, jakby ktoś mnie ścigał. Zwłaszcza teraz, kiedy musimy wytyczyć sobie nowe cele i znaleźć nowe drogi, trzeba natychmiast pozbyć się lęku. Sprawia on, że zaczynamy działać pochopnie. Nie pozwala rozwiązać problemów, za to wciąż stwarza nowe. Doświadczenie życiowe podpowiada mi, że nie wolno się bać, jeśli chce się stworzyć lepszą przyszłość. Ten, kto panicznie, bez głowy i planu ucieka, jest zgubiony. Ale natura zawsze wskaże ci właściwą drogę. Pomoże ci, bo jesteś jej częścią. Jaki świat chcemy zostawić tym, którzy przyjdą po nas? Czy nie mają oni prawa do dobrego życia, czystej wody i zdrowej żywności? Coraz bardziej jestem przekonany, że potrzebujemy rewolucji agrarnej właśnie teraz. Wymagajmy i budźmy ogólną świadomość tego, że nie możemy sobie pozwolić na to, by bezwzględnie eksploatować naturę i ją zwalczać. Ten, kto gospodaruje na roli, musi się sprzymierzyć z naturą i być gotowym, by się od niej uczyć. Jestem przekonany, że można korzystać z natury, nie wykorzystując jej.
O tym właśnie jest mowa w tej książce. Napisałem ją wraz z synem oraz z naszym przyjacielem i jednocześnie współautorem, Andreasem Schindlerem. Ma ona przede wszystkim dodać odwagi i pokazać, jakie możliwości otworzą się przed nami, gdy nauczymy się czytać w Księdze Natury i współpracować z nią, zamiast działać przeciw niej. Od tego zacznijmy. Teraz. Sepp Holzer.